Niech Twoja słabość dodaje Ci sił. Niektóre ze swoich dzieci obdarzyłem wielką siłą i wytrzymałością. Innym, w tym Tobie, ofiarowałem skromny dar wątłości. Twoja kruchość nie jest karą i nie świadczy o braku wiary, wręcz przeciwnie. Ludzie słabi, tacy jak ty, muszą żyć wiarą i opierać się na moim ramieniu, aby przetrwać dzień. Pracuję nad tobą, abyś potrafił ufać mi jeszcze głębiej, abyś polegał na mnie, a nie na swoim rozumie. Masz naturalną skłonność do planowania swoich działań i lubisz wiedzieć, co się kiedy wydarzy, natomiast ja wolę, abyś nieustannie zdawał się na mnie, ufając, że będę tobą kierował i dodawał ci sił, gdy będzie to konieczne. Oto, co znaczy umacniać się przez słabość.